A teraz będzie o tym, jak puścić 400 milionów dolarów z dymem na przykład.
Ale za to mieć pięknie zliftowaną twarz.
O. Ola Rogowska-Lichnerowicz.
Ale to nie o mnie, prawda? <laughs>
Znaczy, życzymy ci z całego serca, żebyś kiedyś miała 400 milionów dolarów.
Tak, ale niekoniecznie.
Tak.
Nawet jeżeli masz je przebimbać na głupoty.
Ale może niekoniecznie na lifting, ale faktycznie porozmawiamy teraz o tym. Bardzo często opowiadamy historię od zera do milionera, a teraz porozmawiamy o sytuacjach zupełnie odwrotnych. No bo show-biznes rządzi się swoimi prawami. Rzeczywiście to jest taki świat, kiedy bardzo szybko można zarobić i zdobyć duże pieniądze, ale tak jak powiedziałaś, równie szybko je stracić. Osobiście historia, która mnie najbardziej zainspirowała, to jest historia Marty Stewart.
Polka, jakby nie patrzeć.
Córka polskich imigrantów. Ona na początku swojej kariery pracowała jako modelka. Jako nastolatka już zrobiła kampanię dla marki Chanel. Słuchajcie, do tej pory to jest olbrzymie osiągnięcie, a w tamtych czasach było o to jeszcze trudniej. Ale ona cały czas czuła niedosyt, nie chciała pracować na czyichś zasadach, być w pewnym sensie produktem reklamowym. Dlatego zaczęła się szkolić i zaczęła pracować na giełdzie. No i była jedną z nielicznych kobiet w tym męskim świecie. Doskonale jej szło, ale też poczuła wypalenie.
Była maklerką?
Tak, była maklerką na Wall Street.
Wow.
I wyobraź sobie, że to jej dało takie doświadczenie, że kupiła XIX-wieczny dom i tam zaczęła być perfekcyjną panią domu. Ona pokazywała, jak przygotować posiłek, jak, wiecie, jak upiec coś. I firma cateringowa do tego stopnia się rozwinęła, że ona została pierwszą kobietą miliarderką. I ona bardzo poważnie podchodziła do swojej pracy. Mam nawet tu taki cytat, który bardzo przypadł mi do gustu. Myślę, że pieczenie ciasteczek jest równe temu, jak królowa Wiktoria rządziła imperium. Nie ma żadnej różnicy w tym, jak poważnie podchodzisz do swojej pracy, jak poważnie traktujesz swoje całe życiowe cele. Mądre, prawda?
Tak.
Czyli też się zgadzacie z Martą Stewart.
Nie, no tak, ale coś, co poszło nie tak.
Słuchajcie, no wydawało się, że już była na szczycie, ale została oskarżona o insider trading. To znaczy, że sprzedaż akcji firmy w momencie, kiedy miała jakąś poufną wiedzę. I uwaga, trafiła do więzienia. Trafiła do więzienia na 5 miesięcy. Musiała przestać być prezeską swojej firmy, sprzedać udziały. Tak naprawdę spadły jej wszystkie akcje i z tego majątku, który miała, nie pozostało jej praktycznie nic.
Ale poczekaj, dlaczego do tego więzienia? Bo mnie...
Za insider trading. Ona była właścicielką jednej z firm.
Okej.
Chciała ją sprzedać w momencie, kiedy dowiedziała się, że firma straci na udziałach, że po
Jeżeli tak.
Rozumiem,
prostu, wiesz...
Tak samo nie możesz informować osób z otoczenia na
rozumiem. Tak.
Tak.
temat wyników finansowych twojej firmy tuż przed opublikowaniem ich, bo to może być wykorzystane do nieuczciwych praktyk na
Tak.
Dokładnie tak. I to sprawiło, że straciła praktycznie cały swój majątek, ale co jest piękne, ona, słuchajcie, w tym więzieniu czytałam, wykorzystała ten swój czas.
giełdzie.
Oczywiście więzienie nie jest niczym dobrym, ale ona pokazywała paniom, jak sadzić w ogródku, Jak właśnie być tą ikoną dobrego stylu. I po tych 5 miesiącach wyszła. Oczywiście musiała zmierzyć się z opinią publiczną, musiała zmierzyć się z tym, że została uznana za oszustkę, ale po części to imperium udało jej się odbudować. Czyli jest takim przykładem, że była bardzo wysoko, potem spadła bardzo nisko, jej reputacja została podważona, tak naprawdę na nowo musiała ją odbudowywać, a teraz ma się całkiem nieźle.
Sporo kasy stracił też Mike Tyson.
Tak.
No on tu stracił wszystko.
Tak, jego majątek swego czasu był wyceniany na 400-500 milionów dolarów i rzeczywiście on prowadził bardzo rozrzutny tryb życia. Samochody, tygrysy, nieruchomości. Widzę, że chcesz coś dodać.
Tak, nie, bo to jest w ogóle problem sportowców, prawda? Oni bardzo często nie rozumieją, bardzo szybko stają się bardzo bogatymi ludźmi. Mówię o takich sportowcach w tych sportach, w których są olbrzymie pieniądze. I przyzwyczajają się do tego, że co miesiąc czy tam co walka wpływają gigantyczne kwoty, liczone w dziesiątkach czasami milionów dolarów, a tak to było w przypadku Mike'a Tysona.
Tak.
Natomiast kompletnie nie radzą sobie z sytuacją, kiedy przestają zarabiać, a u Mike'a Tysona ten problem był podwójny.
Tak, a wiecie, na co wydał swój ostatni milion, ostatnie oszczędności? Na odwyk, bo bardzo często właśnie w sytuacji, kiedy w grę wchodzą duże pieniądze, to wchodzą też uzależnienia. Daleko nie trzeba szukać, skoro mówimy o sportowcach, przecież Ronaldinho. Oglądałeś z pewnością mecze z nim na boisku.
No wiadomo, magik piłki.
Absolutnie, po prostu bohater murawy. I rzeczywiście, żeby opowiedzieć jego historię, to potrzebowalibyśmy osobnego wejścia, ale on też był na samej górze. Przecież zdobył złotą piłkę, wygrał Ligę Mistrzów z Barceloną. Swoją drogą ponoć miał świetne poczucie humoru, bo na przykład kiedy miało się rozgrywać El Clasico, to dzwonił i sprawdzał, do kogo może mieć zaufanie, że dostał propozycję z Realu i że po El Clasico przejdzie. I do...
Tak, a to jest największa w ogóle, największa hańba.
Największa zdrada. Tak, dokładnie.
Tylko Figo właściwie zrobił taki numer, że przeszedł z Barcelony do Realu. Za co jest do dzisiaj nienawidzony.
Też tacy, którzy zrobili tacy numer, że przyszli z jakiejś stacji do innej i dobrze ci tu. <laughs>
<laughs> To dobre.
I bardzo się cieszymy. W każdym razie, ale dotrzymali tajemnicę, okazali się jego prawdziwą rodziną i on w momencie, kiedy skończył karierę, to dosłownie po kilku miesiącach na jego koncie było dosłownie parę euro.
No dobra, ale jak on tak
Przewinienia podatkowe, a w zasadzie ich niepłacenie. Wybudował z bratem jakąś przystań rybacką.
Tak, to kompletnie nie wyszło, tak?
Tak, na terenie, gdzie był zakaz. Trafił też do aresztu, ponieważ podrobił dokumenty, podróżował ze sfałszowanym paszportem, bo nie wolno było mu podróżować, a on sobie wyrobił, wiecie, nieprawidłowe dokumenty.
nabroił?
Tak, co prawda potem współpracował z organami ścigania, ale rzeczywiście no, też był takim przykładem osoby, która skończyła źle. Kolejny przykład ze świata filmu, Johnny Depp. Przecież on też za Piratów z Karaibów, on miał jeszcze większy majątek niż Mike Tyson. Jak sprawdzałam, to tam w grę wchodziło 650 milionów dolarów bodajże.
I tak naprawdę roztrwonił to. I też alkohol, też nieruchomości, no ale też stracił dobre imię po procesie z Amber Heard, ze swoją byłą żoną.
Mhm. A Olka, a Mickey Rourke, bo to też jest ciekawa historia.
Bardzo, bardzo. To też on był bokserem. Potem zapragnął, żeby być aktorem i rzeczywiście tym aktorem się stał. Z pewnością nasi widzowie mogą go kojarzyć między innymi z filmu 9,5 tygodnia.
Nie no, wielka postać.
On uchodził za ikonę filmu, ale też za symbol seksu.
Tak.
Mhm.
Ale zawsze powtarzał, że miał trudne dzieciństwo.
Kiedyś.
Jak zaczął zarabiać pierwsze pieniądze, to mówił, że dopiero zaczął się bawić życiem. I do tego stopnia się bawił, że po prostu przesadził. Oskarżono go o przemoc domową, oskarżano go także o przemoc na planach filmowych. I on znowu, słuchajcie, wrócił do tego boksu, kiedy wypalił się w świecie filmu i do tego stopnia obito mu twarz, że zaczął korzystać z różnych operacji plastycznych.
Tak.
I podobno jego cały majątek przepadł właśnie przez to.
Że on się podobno uzależnił od tych operacji plastycznych.
Uzależnił się, tak jest.
Tak.
Tutaj widzimy jego zdjęcie, jak wyglądał kiedyś.
Ale potem zaliczył genialny film Zapaśnik, no rewelacyjny.
Zapaśnik. Tak. Ale podobno nie odzyskał. Zobaczcie, jak on teraz wygląda, a jak wyglądał kiedyś.
Tak, tak. Trudno go poznać, to prawda.
To są właśnie operacje plastyczne i liczne bokserskie walki.
Te pieniądze to już, słuchajcie, zostawmy. Jest jeden bardzo ważny temat, o którym już dzisiaj zaczynaliśmy rozmawiać.
Tak, napomknęliśmy, ponieważ
Gérard Depardieu.
Tak.
we Francji się tym żyje.
Tak, to jest taki najnowszy news. Rzeczywiście wczoraj został skazany na 1,5 roku więzienia w zawieszeniu za napaści seksualne. Oznacza to, że jeżeli przez najbliższe miesiące, lata będzie się zachowywać odpowiednio, jeżeli nie popełni żadnych wykroczeń, to do tego więzienia nie trafi, ale jest na celowniku. Ale oczywiście jego adwokaci zapowiedzieli, że złożą apelację od tego wyroku. On sam, wydaje mi się, że czuje się dość bezkarny, ponieważ przebywa aktualnie na jednym z planów zdjęciowych i nawet nie pojawił się w sądzie.
Ale swoją drogą to jest też przykład, może akurat tutaj nie upadku finansowego, ale upadku wizerunkowego, bo od wielu, wielu lat Gérard Depardieu konsekwentnie i skutecznie niszczy swoją ikonę.
Tak, to prawda.
Najpierw sprawa ucieczki podatkowej, no te sympatie w pewnym sensie prorosyjskie, teraz ta sytuacja, no to jest upadek legendy, nie?
To prawda, to prawda. Z Putinem, tak, tak, tak.
Tak, a teraz muszę jeszcze na koniec wysłać pozdrowienia i dużo miłości do Marty Wojtal, fotografka gwiazd. Współpracowała z największymi nazwiskami, od piłkarzy po osoby ze świata filmu, ze świata muzyki. Maciek, miałeś okazję kiedyś z nią współpracować?
Tak, tak, oczywiście.
No właśnie przepiękne sesje zdjęciowe, bardzo często robiła stop klatki, a teraz jej zdrowie i życie powiedziało na chwilę stop. Trafiła do szpitala, dostała sepsy, ostre zapalenie nerki. Ta nerka musiała zostać usunięta i aktualnie też przebywa w szpitalu w Polsce. To warto sprostować, bo pojawiło się też wiele informacji, że ona cały czas...
No właśnie, że w Albanii.
Tak, bo ona była na wakacjach w Albanii. Rzeczywiście tam po raz pierwszy trafiła do szpitala, ale potem wróciła do Polski, ale ma się coraz lepiej, więc wysyłamy jej dużo miłości. Wczoraj nawet wstawiła takie urocze zdjęcie z maseczką, jak robi z 76-letnią pacjentką. Oczywiście mnóstwo hejtu, jak można maseczki w szpitalu robić, ale niech każdy żyje i dochodzi do siebie na własnych zasadach, więc Martuś, Ściskamy cię.
No tak. Bardzo dziękujemy, Olu,
Dziękujemy.
Dziękuję.
za ten przegląd show biznesowy profesjonalny, jak zwykle w przypadku Oli.
To prawda.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.